Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Giana Sisters Twisted Dreams, poziom cztery trzy Rafy Mistralu. Ten poziom ma jeden bardzo mocno zakręcony etap, w którym tak naprawdę nie da się tego skomentować, tylko pokazać. Tak też zrobię, ale wspomnę wcześniej, o co chodzi. Żeby, że się zacznie ten etap. Może tak. Okej. Okej. Za chwilę udamy się do ukrytej lokacji. Właśnie teraz. Odbijając się od wrogów. Okej. No i wracamy. Okej, tutaj co trzy i koniecznie tą siostrą. Okej. Tutaj trzeba bardzo uważać. Bardzo dobrze wyczuć ten moment. Odpowiednią siostrą, odpowiednie przeszkody i wytrzymać. Okej. Teraz do ukrytej lokacji najpierw. Ze sporą ilością kryształów.
Ok, wracamy. I lecimy w prawą stronę. Cały czas uważamy na przeciwników, zbieramy po drodze kryształy, wszystkie manewrujemy siostrami, ale nie jest to nic skomplikowanego. Ok. Do kolejnej ukrytej lokacji. Ok. Kolejny checkpoint. No i teraz bardzo ciekawa lokacja, po prostu będę pokazywał. Jeszcze raz. Chodzi o zebranie teraz wszystkich kluczy. Co uwierzcie mi, nie jest prostym zadaniem. A można też właśnie wypaść. Ale całe szczęście można jeszcze raz. Nie wiem, w którym momencie dokładnie jest. Dobra. Teraz musimy otworzyć. Ok. Dobra. Mamy klucz. Teraz do kolejnej ukrytej lokacji. Ok. No i dobra. Jeszcze potrzebujemy jeden klucz, który jest tutaj.
Ok. Na górę teraz. Najpierw na prawą stronę. Ok. Ok, tutaj trzeba naprawdę bardzo uważać. Cały czas manewrować siostrami. Na zmianę. Ok. Tutaj ukryta lokacja. Jeszcze raz. Ok. No dobra, teraz etap, w którym naprawdę trzeba uważać. Ok. Ale coś mi się wydaje, kurde, że jeszcze coś minąłem, ale może nie. Teraz znowu cały czas manewrowanie siostrami. Nie, są wszystkie.
O kurde, tu było ostro, muszę przyznać. Udało się. Jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.